Państwo zrozumieli, o co chodzi na tym drugim wykładzie. Ja teraz chciałbym powiedzieć o zasadach handlowania opcjami na rynku. Także to będzie taka część trochę regulacyjna. Zaczynamy od instrumentów bazowych, więc proszę Państwa, instrumentem bazowym aktualnie dla opcji jest tylko WIG dwadzieścia. Mieliśmy kiedyś opcję na akcję pięciu spółek. Wśród tych pięciu był jeszcze... E, bo, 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 co tu było? Tepsa, P K N, K G H M, P K O, e, Prokom. Nie. Nieważne. Mamy cztery, mamy cztery spółki, natomiast e, musieliśmy, proszę Państwa, niestety zawiesić obrót tymi opcjami, ponieważ nie mieliśmy podmiotu, który chciałby, byłby zainteresowany podtrzymywaniem płynności. Na początku zgłosił się do nas ani jeden animator, który niestety po jakimś czasie zrezygnował z animowania. E, Brebank. Zrezygnował z animowania, natomiast nie był w stanie przy braku krótkiej sprzedaży, tak naprawdę, powszechnej krótkiej sprzedaży, po prostu zarządza swoim portfelem opcyjnym. Animatorzy stosują pewne techniki, w których potrzebują zawierać transakcje zabezpieczające, gdzie przy przypadku, w przypadku opcji na WIG dwadzieścia animator sobie doskonale radzi, wykorzystując kontrakty terminowe na WIG dwadzieścia, bardzo płynny instrument, także to się udaje, natomiast w przypadku opcji na akcje okazało się, że kontrakty na akcje, na, na akcje tych samych spółek, ponieważ nie są wystarczająco płynne, to zabezpieczanie nie było efektywne, dlatego animator stwierdził, że, że, że jednak y, musi podziękować nam. Jeżeli wróci krótka sprzedaż na rynek, to jak najbardziej wrócimy do notowania opcji na akcje. Także chciałbym, żeby Państwo y, no, y, mieli tą pewność, że my nie kończymy historii z opcjami na akcje. Jak tylko y, uda się, y, wejdą, wejdzie w życie efektywna y, krótka sprzedaż, wtedy, wtedy będą, wrócimy do notowań właśnie tego instrumentu, bo na pewno animator.
Wejdzie efektywnie.
Ja już właśnie chciałem dzisiaj Państwu wyjaśnić nowe zasady przeprowadzania krótkiej sprzedaży, które wprowadza znowelizowana ustawa o obrocie. Także to, te przepisy dają szansę na to, że każdy inwestor będzie, o ile oczywiście jego biuro maklerskie zorganizuje mu krótką sprzedaż, że każdy inwestor będzie miał szansę handlowania na spadek bezpośrednio inwestując w akcje. Właśnie ja, ja, ponieważ w jakimś stopniu jestem zaangażowany również te, w pracę przy krótkiej sprzedaży na giełdzie, także postaram się Państwu wyjaśnić, jak to, jak to może wyglądać. E, proszę Państwa, e, szanse są duże, ponieważ tak naprawdę ustawa już, e, o ile nie weszło, to, to niedługo wejdzie w życie. Także Proszę Państwa, system notowań, notowania ciągłe od ósmej trzydzieści do szesnastej trzydzieści, czyli tak jak cały rynek terminowy. Terminy wygaśnięcia, tak jak Państwu powiedziałem, cztery, cztery terminy wygaśnięcia. Opcje wygasają w miesiącach albo marcu, albo czerwcu, albo wrześniu, albo w grudniu. I opcje wygasają w czterech najbliższych miesiącach tego cyklu. Czyli jeżeli dzisiaj jesteśmy w, w październiku, to najbliższy termin tego cyklu marcowego to jest grudzień. Opcje naj, najbliżej wygasające to są opcje grudniowe. Ale mamy też w obrocie jeszcze kolejne trzy terminy, czyli marzec dwa tysiące dziesiąty, czerwiec i wrzesień. Na te cztery terminy można zawierać transakcje. Jeżeli chodzi o nazewnictwo opcji, proszę Państwa, z nazwy opcji możemy wyczytać wszystko, co potrzebujemy. To znaczy możemy wyczytać, jaki jest, że to jest opcja. Pierwszy, pierwsza litera O, opcja. Kolejne trzy znaki to jest instrument bazowy. W dwadzieścia jak WIG dwadzieścia, tak? Następnie z tego znaku, to jest bardzo ważne, proszę Państwa, czytamy, jakiego typu jest opcja, czy to jest opcja kupna, czy to jest opcja sprzedaży. Jak również czytamy, w jakim terminie wygasa. I tutaj trzeba się nauczyć na pamięć tych czterech, albo mieć jakąś ściągawkę pod ręką, tych, tych, tych ośmiu literek. Jeżeli pojawi się tu jedna z tych literek z tej kolumny, to to są opcje kupna, które wygasają marzec, czerwiec, wrzesień, grudzień. A tu mamy opcję sprzedaży. Także najbliżej wygasające są serie L i seria X, te grudniowe. Dobrze, czyli wiemy już, jaki to jest typ opcji, w jakim terminie wygasa. Warto było też wiedzieć, w jakim roku wygasa i rok wygaśnięcia czytamy z tego znaku. Tu pojawi się ostatnia cyfra roku wygaśnięcia. Teraz jest dziewiątka, w przyszłym roku będzie zero. No i ostatnia, najważniejsza informacja, jaki jest kurs wykonania opcji. Kurs wykonania czytamy z tego miejsca. Tu jest wprowadzane oznaczenie kursu wykonania i proszę pamiętać, że do tego oznaczenia przy opcjach na WIG dwadzieścia trzeba na końcu sobie dodać jeszcze jedno zero, żeby mieć pełną wartość kursu wykonania. Czyli jeżeli tu będzie napisane dwieście trzydzieści, to oznacza kurs wykonania dwa tysiące trzysta punktów. Na następnym slajdzie pewnie są przykłady. No właśnie, O W dwadzieścia C dziewięć sto sześćdziesiąt. Opcja na WIG dwadzieścia, O W dwadzieścia, C to jest opcja kupna wygasająca w marcu, dziewięć to jest dwa tysiące dziewiąty rok, sto sześćdziesiąt tysiąc sześćset punktów kurs wykonania. Także wszystko możemy sobie z nazwy opcji wyczytać. Rodzaje zleceń, proszę Państwa, wszystkie zlecenia poza zleceniami bez limitu ceny. Zawsze jak Państwo chce, chcecie zawrzeć transakcję na opcjach, trzeba w, w oknie zlecenia wpisać cenę opcji, po jakiej chce kupić albo wystawić. P K C, P C R O, P C R są odrzucane.
Styl wykonania, proszę Państwa, mówi nam o tym, kiedy ja moją, mogą, moją opcję jako nabywca opcji, kiedy mogę wykonać, to znaczy kiedy mogę zażądać od drugiej strony transakcji wypłaty kwoty rozliczenia. Ja tu tłumaczyłem Państwu, że to się wszystko dzieje w terminie wygaśnięcia. W terminie wygaśnięcia liczymy średnią wartość indeksu, w terminie wygaśnięcia liczymy kwotę rozliczenia. I tak faktycznie jest. Nasze opcje są, posiadają tak zwany europejski styl wykonania, czyli można je, można zażądać od naszego wystawcy wypłaty kwoty, kwoty rozliczenia tylko w tym dniu, w terminie wygaśnięcia, a właściwie już po jego zakończeniu. Ja mówię zażądać, oczywiście z definicji, no, jako że jesteśmy uprawnieni do otrzymania kwoty, więc dlatego mówię zażądać, bo w praktyce żadnego żądania nie musimy kierować. To znaczy, jeżeli opcja jest, wygasa w cenie, jest in the money i ma dla nabywcy opcji przynieść kwotę rozliczenia, to takie, takie środki automatycznie zostaną przekazane. Także w terminie wygaśnięcia nie muszą Państwo żadnych deklaracji tego składać, że chcemy wykonać naszą opcję. Gdyby nasze opcje posiadały tak zwany amerykański styl wykonania, to znaczy można było wezwać drugą stronę do zapłaty kwoty rozliczenia w każdej chwili od dnia nabycia, dnia wygaśnięcia, to wtedy faktycznie zgłaszamy się do biura maklerskiego, mówimy, ja chcę tą opcję dzisiaj wykonać, no i procedura dalej idzie. My właściwie, proszę Państwa, mamy taki instrument, który posiada amerykański styl wykonania. Jednostki indeksowe na WIG dwadzieścia. To jest instrument, gdzie faktycznie inwestor może powiedzieć, że ja dzisiaj chciałbym, aby moja opcja była, moja jednostka była wykonana. W efekcie wykonania dostaje ten inwestor jedną dziesiątą wartości indeksu z otwarcia dnia następnego. Znaczy wartość indeksu razy, razy dziesięć groszy. Taka jest, taka jest kwota rozliczenia dla tego, dla tego instrumentu. Tam jest jeszcze ciekawa sprawa przy opcjach amerykańskich, zresztą to jest, to jest oczywiste, ponieważ jeden inwestor zgłasza wykonanie, więc trzeba jednego inwestora po drugiej stronie spośród masy wystawców. Powiecie Państwo, że u nas nie ma żadnego kojarzenia od początku rejestrowania ze sobą stron transakcji. Jest masa nabywców i masa wystawców. Nie ma przyporządkowanych. Także jeżeli jeden zgłosi, że chce wykonać, to spośród masy po, po drugiej stronie trzeba wziąć jednego, który będzie musiał dostarczyć kwotę rozliczenia i po prostu to, to wskazanie robi się losowo. Automat w krajowym depozycie losuje jednego biedaka, <laughs> który niestety kończy swoją pozycję, musi, musi, do, musi dostarczyć kwotę rozliczenia. W przypadku, jeżeli będziemy mieli opcję na akcję, prawdopodobnie przynajmniej nasz, nasz dział będzie rekomendował dla zarządu, żeby zrobić jednak amerykańskie opcje z dostawą fizyczną dodatkowo, bo generalnie na całym świecie takie opcje mają taką charakterystykę i wtedy spotkacie się Państwo właśnie z taką procedurą e, zgłaszania i losowania.
Wspomaganie płynności, proszę Państwa, aktualnie mamy dwóch animatorów, Brebank i Biuro Maklerskie P K O B P. Animatorzy kwotują e, większą liczbę serii niż wynika to z umowy. Co ciekawe, kwotują automatycznie. Na pewno Państwo, osoby, które obserwują opcje, widzą, jak, jak całą taką partiami oferty animatorów są wymieniane. To właśnie jest robione przez pewne aplikacje, które czuwają, non-stop wyceniają, wyceniają opcje i, i dostosowują oferty, oferty opcji do tego, co się zmienia na rynku, tak jak się zmienia instrument bazowy. Jeżeli chodzi o kwestię, proszę Państwa, kursu wykonania, pamiętajmy o tym, że rynek regulowany musi charakteryzować się pewną standaryzacją, żeby możliwy był obrót wtórny. Dlatego kursy wykonania też są wystandaryzowane. Nie znajdzie się opcja, która będzie miała kurs wykonania dwa tysiące pięćset czterdzieści osiem. To mogą być tylko pełne wartości, tak jak określone w standardzie. I aktualnie wygląda to tak, proszę Państwa, że jeżeli, te, jeżeli mamy indeks znacznie powyżej, jeżeli mamy indeks powyżej tysiąca punktów, to kursy wykonania, proszę Państwa, wtedy mają wartości ustawiane co sto punktów. Czyli na przykład są tysiąc, tysiąc sto, tysiąc dwieście, tysiąc trzysta, tysiąc czterysta, tysiąc pięćset i tak dalej, i tak dalej, co sto punktów są układane. Jeżeli okazałoby się, że trzeba dodać kursy wykonania o wartościach poniżej tysiąca punktów, to te odległości są pomniejszane o połowę, czyli są co pięćdziesiąt punktów ustawiane, czyli mamy tysiąc, dziewięćset pięćdziesiąt, dziewięćset i były w historii giełdy takie dwie opcje, które miały kursy wykonania dziewięćset i dziewięćset pięćdziesiąt punktów. <clears throat> No i proszę Państwa, jeżeli okazałoby się, że jednak trzeba było też dodać opcje, które są poniżej pięciuset punktów, to znowu dzielimy jeszcze na pół i co dwadzieścia pięć punktów ustawiamy. W każdym razie na chwilę obecną kursy wykonania mają, są ustawiane co sto punktów. Mają tylko właśnie tego typu pełne wartości. Natomiast powstaje pytanie, które konkretnie z tych wartości wprowadzane jest do obrotu? Jakie kursy wykonania pojawiają się w, w notowaniach? Więc tak, zaczniemy od sytuacji, kiedy, kiedy mamy pierwszy dzień obrotu nowego terminu wygaśnięcia, bo to wygląda sytuacja tak, że no to jeszcze jedną kartkę zmarnujemy. Czyli cy, cy, cykl, cykl wygasania opcji jest następujący. Tu jest marzec, czerwiec, wrzesień, grudzień i znowu marzec, czerwiec. No jeżeli jesteśmy na początku roku, to mamy opcje, które wygasają w marcu, w czerwcu, we wrześniu i w grudniu. Jak marzec wygaśnie, to wprowadzamy kolejną serię z kolejnym terminem. I teraz powiem Państwu, jakie opcje z jakimi kursami wykonania wprowadzane są tutaj, na pierwszy dzień obrotu nowego terminu wygaśnięcia, zaraz po wygaśnięciu poprzedniego terminu. Poprzedni termin wygasa w marcu, a konkretnie w trzeci piątek marca, tak jak kontrakty terminowe.
Czyli tu mamy, proszę Państwa, tak, wprowadzane są jakie opcje? Więc wprowadzane są jedna seria at the money, cztery out of the money, cztery in the money. Dla, dla calli i dla putów, dla opcji kupna i dla opcji sprzedaży. Czyli dziewięć serii opcji kupna, dziewięć serii opcji sprzedaży. Jak ustalane są te, war-, te wartości kursu wykonania w stosunku do ostatniego, ostatniej znanej wartości indeksu WIG dwadzieścia? Czyli patrzymy dzień wcześniej, czyli na ten dzień wygaśnięcia poprzedniego terminu, patrzymy na zamknięcie indeksu i do tego zamknięcia indeksu dopasowujemy kursy wykonania. Czyli jeżeli wartość zamknięcia indeksu wynosiła tysiąc pięćset dwadzieścia punktów, no to już wiemy, że at the money będzie tysiąc pięćset, tak? Więc opcja kupna i opcja sprzedaży at the money ma tysiąc pięćset. A potem to już prosto, proszę Państwa. cztery na górze co sto punktów, cztery na dole co sto punktów. Jest dziewięć opcji kupna, dziewięć opcji sprzedaży. I taki pakiet, proszę Państwa, opcji osiemnastu serii opcji wprowadzany jest na, w ten pierwszy dzień obrotu. Ale do terminu wygaśnięcia z indeksem mogą dziać się różne rzeczy. Może iść do góry, może iść, może spadać, czyli może odchodzić od, tej, od tych kursów wykonania, które są w obrocie. Gdyby giełda nic nie robiła, nie dokładała kolejnych kursów wykonania, to okazałoby się, jeżeli wzrośnie indeks albo spadnie, że mamy albo same w cenie opcję kupna, a out of the money opcję